W końcu jakaś przyzwoita perspektywa. Także ja was witam. Dzisiaj mamy czternastego lutego. Kolejny dzień w deszczowej Anglii. Ale ja już po kilku dniach pracy tutaj w końcu mam okazję pojeżdżenia traktorem. E, mamy cały czas dostawy wapna. Przywożą nam wapno z jednej firmy. E, ja jadę teraz pomóc zabrać część właśnie rzeczy z miejsca, gdzie to wapno było przywożone, ponieważ tam, gdzie to wapno kiprują, jest nasza koparka. I przysypuję to wapno, usypuję jeden duży wielki kopiec. I tam już te dostawy zostały wszystkie zwiezione. Teraz się będziemy przenosić tutaj na to gospodarstwo, więc musimy przewieźć wszystko, więc musimy przewieźć koparkę. I musimy, musimy przewieźć takie podesty, które rozkładaliśmy. Takie maty metalowe, które rozkładaliśmy w miejscu, gdzie te ciężarówki kiprowały, ponieważ jest bardzo mokro i od tak się na pole nie da wjechać. Zresztą będę na miejscu, to może mi się uda to wam nagrać. Także ja w tym momencie jadę sześć dwieście piętnaście tą nową, z tą wspaniałą skrzynią. Oczywiście nikt mi nie powiedział, że taka akcja dzisiaj będzie. Ja sobie elegancko się szykuję na godzinę siódmą trzydzieści do pracy. Tymczasem o godzinie siódmej dziesięć okazuje się, że to już trzeba jechać, więc trzeba było się sprzężyć, sprężyć i śmigać. Zaraz drugi kolega przyjedzie drugim traktorem z niskopodwoziową lawetą, żeby zabrać koparkę z pola. I to tyle. To raczej będzie jedyne takie ambitne zadanie dzisiaj. Poza tym coś tam cały czas kombinujemy, sprzątamy na warsztacie, na magazynach zbożowych, gdzieś tam musimy się delikatnie przygotować do inspekcji, która ma być początkiem marca. <clears throat> I tak to wygląda. Jest bardzo mokro na polach, leje regularnie, wczoraj też lało przez pół dnia. Prognozy się cały czas zmieniają. Raz nadają deszcz, raz nadają słońce, ale zazwyczaj te prognozy z deszczem są bardziej realne. No ale cóż pozostało, tutaj nie ma co marudzić, bo to nic nie zmieni, tylko trzeba liczyć na to, że się koniunktura odwróci i ta pogoda błyśnie. W zeszłym roku już o tej porze byliśmy tak naprawdę w sezonie siewnym. No ale jak sami wiecie, każdy rok jest inny i rok drugiemu jest nierówny. Zobaczymy, ile uda się w tym roku nam zasiać. Miejmy nadzieję, że wszystko to, co jest planowane. I cóż, i tyle.
Ja cisnę dalej na pole. Jak już dojadę na tamto gospodarstwo, to się do was odezwę. Chłopaki będą wrzucali teraz koparkę na przyczepę, a ja czekam na ładowarkę, żeby załadować te tutaj podesty na przyczepę. Już ostatni kurs właśnie pojechał i przenosimy się na nasze gospodarstwo teraz. O, dzieje się tyle, że nie mam wam jak nagrać. Ale już załadowałem to, co miałem wziąć, tam widzicie dalej, w oddali ładowarkę. Jakaś kobieta się wpierdzieliła. Czy jakimś tym pick-upem. Przejazd między polami, bo przyjechała psa wyprowadzić i zawracała i nie może wyjechać. Będzie jej kolega pomagał ładowarką, chociaż obawę mam, że ona nie wie, jak włączyć napęd na cztery koła, bo widziałem, że się grzebała, ale tylko tylne koła się kręciła. To jakiś duży Nissan. O, wrzucam kamerkę na głowę. Czekajcie. Kurczę, nagrzane. Czy temperaturę zbić, jakieś aktualizacje ma JohnDeere. Ale to ja, nie, ja ich na razie nie chcę. I co, widzicie to, co na przyczepie mam załadowane, to są właśnie te metalowe podkłady, żeby tutaj wrzucić, żeby tutaj, nie w co ja pierdzielę wrzucić, żeby tutaj można było na nie wjeżdżać ciężarówką. Już jedna ciężarówka się zagrzebała na tym naszym drugim gospodarstwie, przed chwilą telefon właśnie był. Ja jadę tam to właśnie zawieźć, może ja ją będę wyciągał, chyba że chłopaki pojechali wcześniej yy, z koparką, to może oni ją wyciągną. No dziwne, tam niby droga utwardzona z tego, co mi się wydaje, ale gdzieś się jakoś zagrzebał. Błoto jak cholera, gdzie się nogi nie postawi, tam noga upierdzielona. Ale fajnie, że się dzieje coś innego. Świateła sobie odpalę. Jadę teraz inną drogą powrotną, jak przyjechałem. Haha, to jest to. Nawet zegarek upierdzieliłem.
Tak więc ja sobie cisnę na to pole kolejne i zobaczymy, co będzie później. A raczej tyle z takich dzisiejszych tematów, wydaje mi się. I dalej trzeba będzie później sprzątać magazyny. JohnDeere opierdzielony cały, ale nawet nie ma sensu go myć z zewnątrz, bo każdy wyjazd z gospodarstwa w tych warunkach to jest znowu ta sama sytuacja i uwalony, brudny traktor. Już ma prawie tysiąc pięćset godzin natłuczonych, a jest z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na opryskiwaczu najwięcej tak naprawdę. Chociaż ja trochę dołożyłem, wałując i orając w zeszłym roku. Zobaczymy, czy w tym roku też będzie dane mi tym orać, czy będę naszą starą szósteczką orał. Sioryba tak naprawdę. Tu takie fajne gospodarstwo jest. Fajnie te budynki takie stare angielskie wyglądają. Mają swój klimacik. Zresztą już to chyba nieraz powtarzałem. Z tyłu jakiś samochód mamy, byśmy puścili, ale to nie bardzo jest gdzie zjechać teraz. Chociaż może tutaj. Tutaj ktoś sporo obornika natargał. Podsiąkło to dosyć mocno, woda aż na górze stoi. To jest obornik? Nie, przepraszam, to nie jest obornik, to jest ziemia. To może ktoś to tutaj przywiózł, żeby sobie podnieść teren. Nieważne. Jak tak patrzę, to te płyty mi się trochę przesunęły, ale nie jakoś strasznie. Ale trzeba będzie wysiąść i zobaczyć, czy wszystko w porządku, czy to nie chce spaść. Z tyłu taksówka. Nawet jak w Niemczech jeżdżą żółte taksówki, tak i tutaj. W Niemczech to jeżdżą kremowe, a tu jedzie żółty Passat. Wybacz kolego, nie mam gdzie zjechać nawet. No dawaj Johnny, co to dla ciebie?
Zobaczę, jak to wygląda. Patrzcie, co tam stoi, widzicie daleko? Jakieś osiem R z pługiem. Czyli ktoś coś orał na wiosnę jeszcze. Na to wychodzi. Chcecie się przesunąć, czy nie? Nie. One chyba tak od początku były. Pas napięty. Ten również. Nie ma prawa co spaść. No ewidentnie jakieś osiem R. Foteczkę trzeba zrobić. Ciekawe, kiedy orał jeszcze przed tymi deszczami, ale to gdzieś musiało być w połowie lutego, bo w przeciągu ostatnich dwóch tygodni, tak jak ja tutaj jestem, to nawet nie ma szans. No zobaczcie, to często o tym wam mówiłem, że ludzie zostawiają do sprzedaży jajka. Sobie tu tutaj jajka są w skrzyneczce, bierzesz jajka, wrzucasz odliczoną kwotę i nikt się nie martwi, że ukradną. Ach. I dalej w drogę. Tutaj wygląda, jakby było wyorywane i uprawione później, może nawet zasiane. Widzicie, uprawa bezorkowa ma to do siebie, że fajnie zatrzymuje wilgoć w, w latach, kiedy tej wilgoci jest mało, ale kiedy była tak mokra zima i tak jak my mamy uprawione bezorkowo, no to jest ciężko. Ciężko będzie w to pole wejść. Jakby to było wyorane, przes-, prze-, przesychałoby na pewno troszeczkę szybciej. A to wydaje mi się, że to już było zaorane wiosną, jeszcze wiosną zasiane. Czy wiosną, to jeszcze zimę mamy. Lutym. To raczej nie jest zeszłoroczny. Tutaj coś ciekawego się buduje, znaczy już jest wybudowane, to się w zeszłym roku budowało jakieś nowe budynki, nie wiem co to jest. Ale dosyć sprawnie im to poszło, w zeszłym roku w żniwa to chyba nic. Były jakieś zarys budynków, ale to jeszcze nic tutaj nie stało. To mniejszą większość. Tu możecie widzieć nasze pola po łubinie i też kurczę w dołkach woda stoi. Wszędzie gdzie nie przyjeżdżam, to widzę, że woda stoi. U sąsiadów to co zasiane też woda stoi. Także na materiały z siewów jeszcze troszeczkę poczekacie z jakichkolwiek prac polowych, nie wiem ile. Tu zasiana pszeniczka. Na jesieni to wygląda w miarę. Przy poprzeczkach mokrawo, ale pewnie na środek pola jakby się wjechało, to by się okazało też, że się traktor kopie.
Ale teraz prognozują kilka dni fajnej pogody, ma być ciepło. Ale czy im wierzę? Nie do końca. Dzisiaj miało być czternaście stopni, a na pewno tyle nie jest. No tutaj elegancko zasiane, stoi woda. I tu już nasze pola po łubinie po prawej stronie, jak możecie zobaczyć, to powinno być zasiane jesienią, ale żeśmy się nie wyrobili. Też mokro. Chociaż te, które nie były w ogóle uprawione i te do tych należą, to one teoretycznie powinny być najsuchsze. No ale jak widać, tak nie jest. A tam nie ma co dywagować, jak będzie, tak będzie. Tam już w oddali widzę, gdzie oni to kiprują. Mhm. Już koparka na miejscu. Jadę więc ja. Nie wiem, czy ładowarka już dojechał, czy nie, ale raczej nie wydaje mi się, żeby był szybszy ode mnie. Aczkolwiek okaże się na miejscu. No już prawie na miejscu jestem, tu po prawo macie nasze pole z rzepakiem. Chyba mi się wydaje, że ruszyła wegetacja, że on jest ładniejszy, jak ja go widziałem ostatnio. Ale może się mylę. Stoi, widzę, ta ciężarówka zakopana nadal. A, dwieście piętnastkę starą odczepili od... od przyczepy tej niskopodwoziowej i będą ją wyciągać. To ja sobie może tutaj na razie zaparkuję, ponieważ chłopaki będą to wyciągać. Widziałem się już potoczył dwieście piętnastką do tyłu. To idę, może uda mi się to z łapy dla was nagrać. Czekaj, nie ten przycisk tutaj luz i parking. Idę zobaczę, jak to wygląda. Gdzie on się tam wpierdolił? On chciał chyba sobie tutaj nawrócić i nie dawał rady, stwierdził, że zjedzie na dół i z pędem wy-, wycofa. E, to ja się sobie nic z tego nie robi.
Bez lipy. Nie gazuj, chłopie, nie gazuj. Tak więc dobra, to jest rzucone, widzicie jak to jest, jaką to funkcję spełnia. Tutaj na tym będą zawracały się żarówki, będą na to wjeżdżać. Tu już jeden się wysypał. Ten, co go chłopaki wyciągali. A ja się nawijam. Jadę z powrotem na gospodarstwo. Muszę tu przyczepę z wierzchu umyć. Pasy poprzymywać, bo też upierdzielone w błocie. I co, na razie tyle tych manewrów. Zobaczymy. Jak się coś będzie ciekawego jeszcze działo, to będę wam na pewno pokazywał. Tutaj pola po rzepaku zeszłorocznym. To z tych żeśmy wtedy po nocy manewry robili, jak pamiętacie. Naprzeciw rośnie tegoroczny rzepak. I tym akcentem kończymy na dzisiaj. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jak już tutaj dotarłeś, to nie omieszkaj dać łapkę w górę, jeśli się podobało. Jeśli się nie podobało, to też daj łapkę w górę. Komentarz jakiś poproszę, konstruktywny. No i subika. Kto nie daje suba, powinien to zmienić. Dzięki za dzisiaj i do zobaczyska. Cześć!